Witam serdecznie, drodzy Państwo. Dzisiaj McLaren 570S w programie. Moi mili, na początku podziękuję właścicielowi za udostępnienie takiego wypasa. Posłuchajcie, no niesamowity wariat, niesamowity facet. Uwielbiam takich ludzi w taką pogodę, przy -4, przy gołoledzi. On udostępnił nam McLarena 570S, model tego wypasa. Co jest najlepsze? Że to jest tylko i wyłącznie tył napęd. Słuchajcie, 3.8 motor, dwie turbiny, 570 koni. To leci! To tak leci, że się w pale nie mieści. Zobaczcie prezentację, obejrzyjcie tego wypasa, a zaraz dowiecie się więcej. Czym latasz McLarenem? Wywalasz kluczyki w pubie, jest koniec świata. McLaren, auto sportowe, on już jest sportem na sam widok. Słuchajcie, jak patrzymy na to auto, to wiemy, że to jedzie, że to jest szybsze, że nie wiadomo, czym podjedziesz. Nieważne, czym podjedziesz, i tak ten McLaren cię zje. Słuchajcie, wygląd niesamowity. Jest tak niski, jest tak szeroki, tu ma tyle karbonu, jest niesamowicie. A wiecie, co go napędza? 3,8 litrowy motor. Słuchajcie, fachowcy z Nissana jakby wrzucili bazę do tego, natomiast McLaren wszystko przerobił. Tu nie mylcie pojęć, że to jest silnik z Nissana GT-R. Które auto ma drzwi do góry? McLaren i Lambo i nic więcej, czyli zarezerwowane dla największych wypasów na świecie. No muszę popatrzeć, pozwólcie, że na razie nic nie będę mówił, tylko popatrzę. Ale jest piękny. Wygląda niesamowicie, skupmy się na kołach. Ludzie, słuchajcie, tu nawet wjechała zima. McLaren jest wyposażony w opony zimowe. Niesamowite. Oczywiście nie muszę mówić, że mamy tutaj ceramikę w hamulcach, jakby auto rodem z Formuły 1, więc takie zastosowania są tu w normie. Ale powiem wam szczerze, no nie mogę się napatrzyć. Jest po prostu takim kozakiem, że powiem szczerze, nawet ślepy kurwa na ulicy dostaje kurwa amby i wszystko widzi. A kurwa głuchy nagle zaczyna słyszeć.
Ten dźwięk, ten wygląd, prowadzenie. Słuchajcie, McLaren tak się prowadzi. Ma takie zaawansowania technologiczne, że to się w pale mieści. Dyfry jakieś inne, dwie turbosprężarki ponoć od razu dałem 100% mocy. Kurwa, ale się podniesiłem. Już jesteśmy z tyłu. Zobaczcie, jak to wygląda. Te lampy, to wszystko. Nie można pomylić tego auta z żadnym innym na ulicy. To jest McLaren. To jest auto z plakatów. Tak, ja też takie wieszałem kiedyś. I teraz się cieszę, że mogę się takim samochodem przejechać. A więc właściciel jeździ po mieście i nie to, że mówię, że szuka, bo na pewno nie szuka, ale one szukają go. I do wszystkich ładnych lachonów, do wszystkich ładnych, powtarzam, ładnych, nie kup. Wszystkie ładne szlaufy. Jeżeli będziecie chciały wsiąść do tego samochodu, oczywiście jesteście mile widziane. Powtarzam, kurwa, jeszcze raz. Tylko i wyłącznie wypasy. To żebyście wiedziały, żebyście tego lakieru, żebyście tej PPF-ki tymi kurwa tipsami na pół metra nie rozjebały, to delikatnie paluszkiem dotykamy i same otwieram. Pamiętajcie, delikatnie, żebyście tymi tipsiorami nie rozjebały lakieru, bo się kurwa nie wypłacicie. Nawet w naturze. Ale te drzwi do góry to jest po prostu hit sezonu. Podejdź, podejdź, operator, podejdź. Drzwi szerokie na pół metra. Słuchajcie, auto jedzie 330 km na godzinę. Wasze śruby z ledwością jadą 170. To jedzie prawie 350. Drzwi szerokie. Po prostu konstrukcja rodem z F1. Zobaczcie te tutaj słupki boczne. No przecież to się w pale nie mieści. Nie zwracamy uwagi na wyposażenie. Biegnę z drugiej strony. Nie zwracamy uwagi na wyposażenie, bo to jest McLaren. Nie ma czasu na bawienie się klimatyzacją, włączanie muzyki. Ludzie, nie ma czasu. 570 koni w takim superkarze robi niesamowitą robotę. Masa tego samochodu jest tak lekka, około tony 300, około tony 400. 570 koni. Ludzie! To się w pale nie mieści, jaki to jest szybki bolid. Moi drodzy, w tym programie nie może zabraknąć silnik maska, klapa maska. No to pokazujemy tego potworka. <laughs> Tada! Nie obsługujemy tu w ogóle. Nie interesuje nas nic. Tylko paliwo i prosta droga. Łuki, zakręty i latamy tym wypasem. Moi drodzy, teraz na spokojnie, jak już emocje trochę opadły, powiem wam, że dawno takiego wypasa w programie nie było. I można powiedzieć, że to jest jeden z lepszych kozaków, które mieliśmy możliwość dla Państwa testować. I jeszcze raz podziękuję właścicielowi. Dziękuję. Tak mu pierdolę. Wiem, że na to czekaliście, moi drodzy. Niech ten McLaren da głos, niech zagada, bo sam jestem ciekawy, jak ten potwór gada.
Dobra, dobra, dobra. Powiem wam tak, nigdy nie byłem na Formule 1 i to mi wystarczy. Bo to, co tu się teraz zadziało, to tak jakby formuły przyjechały do mnie pod chatę i dawały drifty i strzelały tłumikami. God damn it! Jest? Dobra, nagrywamy, jadę McLarenem, jestem przerażony, jestem zdenerwowany, bo auto jest naprawdę drogie. Ale się jedzie. Nie będziemy robili testu Pi. Moi drodzy, musicie zrozumieć, jest szać, tak? Jest -4. Jest po prostu, warunki są straszne. A ja nie chciałbym zrobić krzywdy temu wypasowi. Ja nie jestem jakimś tam Kubicą, jakimś Schumacherem. Dobrze jeżdżę, ale do takich aut trzeba mieć respekt. Słuchajcie, ludzie dają mi auta za miliony, ufają mi. Więc ja muszę dbać o te samochody jak o własną żonę, jak o własne auto, jak o własny dom, jak o własnego kumpla, który jedzie tu z boku. Więc moi mili, jedziemy bardzo wolno, jestem tak zdenerwowany, że nie wiem, co gadam, ale powiem wam tyle. McLaren jest takim kozakiem, że się w pale nie mieści. W życiu nie jechałem taką rasówą. W życiu. Przed chwilą mówiłem, że nie damy testu Pi, ale teraz delikatnie możemy dać. Delikatnie, delikatnie na kontrolach trakcji. Ale dźwięk, jaki tu jest dźwięk! To jest prawdziwa Formuła 1. Po raz kolejny podziękuję właścicielowi za udostępnienie takiego wypasa. Powiem wam tak, być może się powtarzam, ale jestem tak zdenerwowany, tak jestem podniecony, że mogę jechać tym samochodem, że mogę dla was nagrywać tego wypasa, że po prostu no w pale się nie mieści. Taksówkarz hamuje, bo jeszcze takiego kota nie widział, to przyhamujemy, niech pogląda. Niech pogląda. A my się delektujmy. Słuchajcie, na szybko w wyposażeniu. Mała sportowa kierownica. W środku to jesteśmy tak zabudowani. To jest taki supercar, że to się pale mieści. Mamy tutaj otwieraną tylnią szybkę, żeby mocniej można było słuchać silnik. Jezus Maria, co ja gadam za bzdury, przepraszam. Obiecałem, że się przygotuję do tego programu. Przygotowałem się. Natomiast gdy zobaczyłem tego kota, jak przyjechał, to zapomniałem o wszystkim. No przepraszam bardzo, ale no cały chodzę, cały chodzę. McLaren, to jest to. Tak.
O. Moi drodzy, powiem krótko. Ten samochód jest takim poksipolem, że uważam, że naprawdę łuki, zjazdy z autostrad 200-220 można wchodzić i on jest jak przyklejony. Ja generalnie nie będę tu włączał kontroli trakcji, ja nie będę tutaj wariował, no wiecie dlaczego. Powiem tak, jest tutaj bardzo skromnie, tylko że wiecie dlaczego tak jest? Bo tutaj nie ma czasu na bawienie się pierdołami. Trzymamy dwoma rękami kierownicę, tak? Skupiamy się na drodze, moi mili, i jedziemy. Tu radio, dodatki są niepotrzebne. Znaczek ten na kierownicy zamyka kurwa ryj każdemu. Powiem wam tak, McLaren. Nie myślałem w życiu, że będę mógł przejechać się takim samochodem, a nagrać odcinek dla was to już w ogóle. A po drugie, właściciel tego samochodu jest moim kolegą, więc też w życiu się nie spodziewałem, że będę miał takich kumpli, którzy jeżdżą takimi wypasami. I z tego miejsca podziękuję właśnie jeszcze raz jemu i cieszę się, że się kurwa udało mu i wszystkim ludziom, którzy przyjeżdżają do mnie wypasami, bo gdyby nie oni, kurwa, to mój program by nie istniał. Moi drodzy, dziękuję, żegnam się z wami i chuj. A czy można takim samochodem jeździć na co dzień, z takim zawieszeniem, z takim wyglądem? Ja oczywiście powiem, moi drodzy, że tak. Jest oczywiście twardo, jest oczywiście głośno, ale ci, co kochają motoryzację, właśnie tego oczekują w sportowych samochodach. Moi kochani, Bowers Wilkins jest nagłośnienie i chuj z tym. Tutaj jest taki schowek, słuchajcie, taki schowek, nie? Pokaż, kochany. I też chuj z tym. Ale to, nagraj ten znaczek. To jest ważne. To jest najważniejsze na świecie. McLaren 570S dla Państwa w programie. Jestem w szoku. To jest pizdy, a jednak. A więc tak, słuchajcie, sportu i technologii jest tu tyle, że musiałbym z taką książką przyjść, ten odcinek rozrzucić na 20 seriali i wtedy bym wam powiedział, słuchajcie, wloty powietrza, żeby schłodzić opony, silnik, chłodnicę, wszystko idzie od samego początku. Tutaj wchodzi powietrze, leci bokiem, tu jakoś myszkuje, leci dalej, leci dalej, leci tu, wpada tutaj w tą wielką dziurę, tu mamy chłodnicę, tu mamy wszystkie bajery. Pach! I jest takie wyjebanie, że się w pale nie mieści. Dobra, chodź Mareczku z tyłu.
Do wszystkich ludzi, którzy zamontowali Maxtona w waszych śrubach. Prawdziwy dyfuzor stabilizujący jest tylko i wyłącznie w tym aucie. Jeszcze takiego kurwa nie widziałem dyfuzora jak tu. A mało tego, to jest seria. To nie jest żaden kurwa internet, to nie jest żadna jakaś kurwa giełda samochodowa z jakimiś tanimi podróbami. To jest pieprzony, oryginalny dyfuzor, tak stabilizujący tor jazdy, że to się w pale mieści. Te blanszówy, one idą, słuchajcie, pół metra w spód auta. Więc tak jak powiedziałem na początku, technologia w McLarenie jest na najwyższym poziomie. Nawet Elon Musk w życiu kurwa by sobie nie poradził, żeby zaprojektować takiego kozaka. Exactly. Słuchajcie, lampy z dziurami. Widzicie to? Generalnie lampy z tyłu to jest tylko tutaj ten ledzik. A to wszystko, wiecie po co jest? To są tutaj dziury, jak już ten silnik nabierze temperatury, jak już wali kurwa ogniem jak smok, to tutaj uchodzi to powietrze. Jak już powiedziałem, zaawansowanie technologiczne jest kurwa gnój w pizdu i powiem tak, nie miałem knąć, no ale jak tu kurwa nie knąć przy takim wypasie? No przecież kurwa kita można jebać kurwa do wieczora, no kurwa tak czy nie, no tak czy nie, no tak kurwa. Wszyscy kiwają tak, ale nikt nie chce tak powiedzieć na głos, a ja to mówię. Dlatego jestem tu, gdzie jestem. Dziękuję za uwagę.